Dzisiaj będzie krótki materiał, ale żeby opowiedzieć o strukturze lektury, to zapowiadałem już chyba rok temu i do tej pory mi się nie udało zrobić tego odcinka, ale teraz na ten rok szkolny obiecuję się poprawić. I żeby zacząć mówić o lekturach, o tym, jak ten schemat naszych lektur wygląda, no to najpierw muszę opowiedzieć o tym, jaki schemat on łamie, czyli potrzebuję schemat opowieści romantycznej. I wiadomo, to chyba niemieckie powiedzenie mówi o tym, że pijani dzieci mówią prawdę. Pijanych mamy tutaj aż za dużo, także wydaje mi się, że tutaj z tego nie będziemy sobie korzystać, bo to często raczej wartości nie dodaje, ale wykorzystam tutaj bajkę dla dzieci Bing, która będzie taką egzemplifikacją tej opowieści romantycznej. Ja oczywiście tutaj czy Michalak, czy tego Harlekina jednego omawiałem i też właśnie po to, żeby tę strukturę opowieści romantycznej tutaj mieć jako egzemplifikację i odwołanie. Ale w tym odcinku będę bazował właśnie bardziej tutaj na tym Bingu, bo tam dużo łatwiej na krótszej, znacznie krótszej treści widać, o co chodzi w tej opowieści, a schemat jest taki, że ten cały schemat opowieści w zasadzie składa się z 7 punktów. I tak, pierwszy punkt no to wstęp, przedstawienie bohaterów, wprowadzenie głównych bohaterów. Zazwyczaj jest to para gdzieś tam o przeciwstawnych osobowościach lub z różnych środowisk. Jakby musi być jakieś takie, mimo że oni są, powiedzmy, gdzieś jest podobieństwo, to musi być solidne pęknięcie, musi być wyrwa między nimi, która pokazuje, którą muszą próbować przezwyciężyć. Drugi punkt, spotkanie. Bohaterowie spotykają się po raz pierwszy, może być to przypadkowe spotkanie albo sytuacja, która ich łączy, na przykład, nie wiem, wspólna praca, przyjaciel, wyjazd, gdzieś jakiś taki punkt zaczepienia, gdzie te trajektorie tych dwóch przeciwstawnych, czy tych osób z różnych grup muszą się przeciąć. No i tutaj kluczowy punkt jest zawirowanie emocjonalne, rozwój relacji, czyli bohaterowie zaczynają się poznawać, przeżywają wspólne chwile, które budują uczucie. Mogą wystąpić właśnie momenty zawirowań, w których pojawiają się przeszkody i to są właśnie te różnice kulturowe, nie wiem, ta Pocahontas i ten pułkownik, czy jak on tam się nazywał, że te zawirowania muszą tutaj zacząć swoją pracę. No i pojawia się konflikt, czyli przeszkody, które zagrażają ich relacji. Mogą to być właśnie nieporozumienie, interwencja osób trzecich, problemy osobiste, czy właśnie te środowiska, z których się wywodzą i to ich gdzieś rozdziela, powoduje, że ten związek wisi na włosku albo się rozsypuje. No i mamy teraz Call to action, czyli walka o miłość, czyli wezwanie takie do akcji i ci bohaterowie, nie wiem, w deszczu gdzieś tam stoją, gdzieś, nie wiem, są albo załamani w mieszkaniu pod pierzyną i stwierdzają, że musimy przezwyciężyć ten konflikt. Podejmują decyzję pod różnymi tam wpływami, czy może być jakiś mentor, czy autorefleksja, czy spotkanie innej grupy, pary, która pokazuje, jak to się skończy, jeżeli nie podejmą działań. No i w końcu prowadzi to do tego, że ta walka o miłość prowadzi to do zrozumienia lub pojednania, czyli wracają te dwie strony do siebie. No i rozwiązanie. Konflikty zostają rozwiązane, a bohaterowie odnajdują drogę do siebie. Często właśnie dochodzi tutaj do wyznania uczuć, zrozumienia, co zazwyczaj, wiadomo, musi się tutaj kończyć pozytywnie, bo to jest opowieść romantyczna i zakończenie, czyli właśnie mamy ten sukces, zakończenie, czyli długo i szczęśliwie. Czyli mamy tutaj ten właśnie ten akcent końcowy, którym jest właśnie, nie wiem, zaręczyny, wspólne życie, dziecko, czy nie wiem, jakaś tęcza, no może teraz tęcza nie, ale wiecie, o co chodzi, czyli po prostu ten bajkowy żyli długo i szczęśliwie. I ten model wiadomo, że można dostosowywać, trochę rozwijać, trochę gdzieś tam są pewne wariacje. Czasami jest tak, że on jest opowiadany niechronologicznie, tak jak to było w tym Harlekinie, o którym mówiłem, ale generalnie tam u Michalak na przykład, jak ta piastunka róż, czy jak to piastunka róż, no to ten schemat był bardzo czytelny i możemy sobie go łatwo rozpisać, ale mówię, na potrzeby tego odcinka wziąłem sobie bajeczkę o Bingu, gdzie dużo lepiej na krótszej formie widać, jak ten schemat działa.
Dobrze opowiedziane bajki wykorzystują schematy, które również występują w filmach dla dorosłych, jakkolwiek to brzmi. Ale na bajkach wydaje mi się, że łatwiej jest je wytłumaczyć. To tutaj rozpoczniemy sobie tym sympatycznym akcentem przyjęcie u Hipci. Będę czytał treść, bo jest jej niewiele i jednocześnie ją komentował. Bajki zaczynają się zawsze w ten sam sposób, mają bajki o Bingu. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing i Pando idą dziś do Suli. Cześć Sulo, to my. Cześć Bing, cześć Pando, przywitała ich Sula. Och, jaki słodki, zachwycała się Sula. Bing przyniósł ze sobą królisia Tulisia, a ja przyprowadziłem Bubulka, powiedział Pando. Jest jeszcze malutki. Już rozpoczynamy klasycznym trójkątem. Sula wita się z Bingiem i Pando, którzy przyszli w odwiedziny i przynieśli ze sobą swoje ulubione maskotki, które one będą w kluczowych momentach inicjatorami zdarzeń. I już widać w pierwszej scenie Sula komplementuje Bubulka od Pando. Jeszcze może tutaj, to jest Sula, Bing, Pando, kluczowi bohaterowie. I mamy pierwsze zaburzenie równowagi w trójkącie. Buduje się nić na linii Sula-Pando, ale Bing tutaj jeszcze jest twardy, nie daje po sobie nic poznać. W pokoju Sula wyjęła wróżkę Hipcie, by zabawki się przywitały. Dzień dobry, wróżko Hipciu, powiedział poważnie króliś Tuliś. Cześć Tulisiu, cześć Bubulku, powitała ich Hipcia. Wtedy Pando przysunął Bubulka do ucha i słuchał go przez chwilę. Bubulek mówi, że masz bardzo ładne skrzydełka, wróżko Hipciu, powiedział Pando. Maskotka Binga wita się poważnie z Hipcią. Bing dyskretnie stara się odegrać za brak komplementu, a sytuację wykorzystuje Pando, którzy razem z Bubulkiem punktują Hipci, budują napięcie i odpłacają się zgrabnym komplementem. Bing, mamy drugą stronę, Bing drugi raz już jest poza grą. Wtedy Sula wpada na świetny pomysł. Hipcia wyprawi przyjęcie dla Tulisia i Bubulka, zawołała. Wszyscy bardzo się ucieszyli. Hurra! No i tu nie ma co komentować. Pojawia się właściwa akcja, jakieś wyzwanie. Zwróćmy uwagę tylko na rysunek. Sula ponownie zwrócona jest przodem do Pando. 71. Rozstawili na podłodze talerzyki i filiżanki, a Sula nalała gościom herbatki. Przepyszna. No tutaj katalizator, jakby musi się rozkręcić impreza. Dzieciaki mają jakieś tam filiżanki. Jedziemy dalej. Teraz czas na tort. Wygląda wspaniale. Sula nałożyła wszystkim po kawałku. Mniam, mniam. Został jeszcze jeden kawałek. Bubulku, czy masz ochotę na dokładkę? Spytała Sula. Tak, Bubulek mówi, że ma wielką ochotę, powiedział Pando. No i wchodzi trzeci zgrzyt. Bing ma dość. Jego Tuliś nie dostał tortu. Trzeci raz to już powoli czas na erupcję. Sula nałożyła więc Bubulkowi ostatni kawałek tortu. Bingowi zrobiło się przykro. Dlaczego Bubulek dostał dwa kawałki, a Tuliś tylko jeden? To niesprawiedliwe, krzyknął Bing. W pierwszej chwili mamy walkę o zasady. Nie chodzi o sam fakt poczęstowania Bubulka, ale tempo tego procesu. Przecież za tą decyzją nie stała żadna argumentacja. Bing nie rozumie, że przegrał ciasto, bo nie potrafił w soft skilla. Króliczek bardzo się zdenerwował. Uniósł Tulisia w górę. Wuś! Tuliś pomknął jak rakieta, a Bing zabrał dla niego tort Bubulka. Bing eskaluje konflikt. Nie czeka na rozwiązanie, ale wchodzi niczym zły policjant. Chce być szeryfem, który samodzielnie wymierza sprawiedliwość. No i tutaj mamy eskalację, mocną eskalację konfliktu. Tak jak wspominałem, wcześniej były trzy momenty, gdzie Bing, dwa momenty, gdzie Bing pozostawał na uboczu. Przy trzecim nie wytrzymał. Mamy konflikt pełną gębą.
Wtedy Sula rozgniewała się na Binga. To było bardzo niegrzeczne, zawołała. Hipcia wyprasza Tulisia ze swojego przyjęcia. I Sula zabrała Bingowi Tulisia, po czym wrzuciła go do kosza na zabawki. To było okropne. Bing tak się zdenerwował, że mocno popchnął Sulę. Sula stara się ustanowić status quo. Zabiera tort, a Tuliś dostaje z liścia. Ama i Flop, opiekunowie odpowiednio Suli i Binga, wyjaśnili maluchom, że czasem każdemu zdarza się zdenerwować, ale nie można popychać innych ani zabierać zabawek. Bing i Sula byli jednak na siebie tak bardzo rozzłoszczeni, że nie chcieli się pogodzić. Pojawiają się mędrcy, którzy tłumaczą zwaśnionym stronom, że zarówno Sula, jak i Bing zachowali się niepoprawnie. Upór zwaśnionej dwójki nie mięknie, potrzebna będzie magia, która odwróci perspektywy i pozwoli inaczej spojrzeć na przeciwnika. Wtedy Amma poprosiła, by wyszli na taras. Wybierzcie sobie po jednej chmurce, powiedziała. Maluchy rozglądały się po niebie, aż wreszcie Sula wybrała swoją chmurkę, a Bing swoją. A teraz mocno dmuchajcie na chmurki, aż wydmuchacie całą swoją złość, poradziła Amma. Sula i Bing dmuchali z całych sił, Pando też im pomagał. To było bardzo zabawne i wszyscy zaczęli się śmiać. Czytam trochę jak dla synka. Praca nad poskromieniem złości łączy Binga i Sulę. Widzimy, że zmienia się konfiguracja w trójkącie. Pando jest tylko tłem. Śmieją się we trójkę, ale równowaga wreszcie jest przywrócona. No i strona 79. Po chwili Bing zauważył, że już nie jest taki zły. Przepraszam cię, że cię popchnąłem, Sulo, powiedział króliczek. Tuliś też przeprasza. Wybacz, Bing, wybacz, Tulisiu, odpowiedziała Sula. I wróżka Hipcia ucałowała królisia Tulisia na zgodę. Teraz znów mogli się razem bawić. Następuje moment przeprosin i od nienawiści, no znaczy w bajce to akurat mamy złość, ale od złości przechodzimy do przyjaźni. Następuje zbliżenie i pocałunek maskotek, które są w zasadzie portparol Binga i Suli. I tu jeszcze następuje podsumowanie całej tej opowieści. To może jeszcze przeczytam to. Cześć, ja, Pando i Sula zrobiliśmy przyjęcie, ale Bubulek dostał więcej tortu niż Tuliś. To było niesprawiedliwe. Więc Tuliś zabrał Bubulkowi tort. Wtedy Sula powiedziała, że to niegrzeczne i zabrała mi Tulisia. To mnie bardzo rozzłościło i popchnąłem Sulę, a wtedy ona rozzłościła się na mnie. Na szczęście Amma pokazała nam, że wystarczy mocno dmuchać na chmury, by przegonić całą złość. I rzeczywiście za chwilę się pogodziliśmy. Przeganianie złości to wielka rzecz. I w ten oto sposób widzimy, jak działa schemat takiej klasycznej zachodniej opowieści romantycznej.
No i teraz mam nadzieję, że ten schemat jest dla Ciebie jasny, te 7 punktów, czyli wstęp, przedstawienie bohaterów, spotkanie, zawirowania emocjonalne, konflikt, walka o miłość, rozwiązanie, zakończenie, że to wszystko już teraz jest dla Ciebie jasne. I jako kolejny krok niedługo zrobię materiał o tym, jak wygląda struktura lektury, bo będę bazował trochę na tym schemacie, ale pokażę, jak typowa nasza lektura wygląda. I to będę bazował na kilku pozycjach, bo wydaje mi się, że to fajnie też, fajnie tutaj to będzie współgrało. Także już niedługo zapraszam Cię do kolejnego odcinka o lekturach. No, będzie ciekawie, mam nadzieję, że będzie śmiesznie. Także dzięki Ci za uwagę dzisiaj. Daj łapkę w górę, jeżeli Ci się to podobało, ten materiał. Zasubskrybuj ten kanał, by nie przegapić kolejnych treści i do zobaczenia przy okazji kolejnych odcinków. Dzięki, cześć.